Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, pokój i dobro. Dzisiaj w naszej refleksji chcemy zobaczyć walkę świętego Ojca Pio, duchową walkę, jakby ABC tej duchowej walki. Święty Ojciec Pio przeszedł bardzo wiele w swoim życiu, z wieloma rzeczami się zmagał, może przez to doświadczenie, jego doświadczenie, jego trudów, to nam pomoże w naszych zmaganiach duchowych, fizycznych, doczesnych, rodzinnych, wspólnotowych. Najpierw święty Ojciec Pio przechodził zmagania z cierpieniem. Życie świętego Ojca Pio najpierw upływało pod znakiem jego wielkiego cierpienia fizycznego. Odnotowano, że był słabowity i anemiczny. Jednak w takim stanie otrzymał od Pana Jezusa dar stygmatów i to niewidocznych, które od 1910 roku do 1918 sprawiały w jego ciele znaczny ból wewnętrzny, niewidzialny i nieznany nikomu. Wczoraj wieczorem przytrafiło mi się coś, zwierzył się kierownikowi duchowemu, ojcu Benedetto, czego nie potrafię ani wyjaśnić, ani zrozumieć. Na wewnętrznej stronie dłoni pojawiła się czerwień, coś w rodzaju centyma. Temu zjawisku towarzyszył mocny i dotkliwy ból. Jego centrum było w zaczerwienionym miejscu. Pod stopami odczuwałem ból. Idąc do ołtarza mam wrażenie, jakbym wchodził w ogień, który ogarnia całą moją osobę. Widzę wyraźnie moimi oczyma, że idę w ogień. Po stygmatyzacji duchowej w 1910 roku rozpoczął się dla ojca Pio długi okres kuszenia i dręczenia fizycznego przez złego ducha. Skarżył się, że zły duch w ohydnych postaciach ludzkich i zwierzęcych dawał o sobie znać przez zniewagi, groźby i uderzenia. Ojciec Pio 5 sierpnia 1918 roku przeszedł mistyczne przeszycie serca, transwerberację, a 20 września 1918 roku objawia się jemu Chrystus ukrzyżowany. Otrzymuje krwawiące stygmaty, które będzie nosił przez 50 lat, czyli aż do śmierci. Był ranek, wspomina stygmatyk ojciec Pio, w klasztornym chórze odprawiałem dziękczynienie po mszy świętej. Dostałem nagle wielkich dreszczy po całym ciele. Potem nastał spokój i zobaczyłem naszego Pana w postaci jak na krzyżu, skarżącego się na brak wzajemności u ludzi, szczególnie u tych, którzy są mu poświęceni i przez niego bardziej są umiłowani. Widać było, że cierpi i że chce, by dusze ludzkie dzieliły z nim jego cierpienie. Zapraszał mnie, abym przejął się jego cierpieniem i medytował nad nim i bym troszczył się o zbawienie braci.
Na te słowa poczułem się przepełniony współczuciem dla cierpień Pana Jezusa i zapytałem Go, co mógłbym zrobić. Usłyszałem głos: weź udział w mojej męce. Po tych słowach, gdy wizja już się skończyła, wszedłem w głąb siebie i rozpamiętywałem to, co się wydarzyło. Wtedy zobaczyłem te znaki, rany, z których kapały krople krwi. Przedtem niczego nie miałem, pisał ojciec Pio. Kolejne zmaganie ojca Pio to wojna ze słabościami, grzechami i ze złym duchem. Ojciec Pio walczył o trzy kluczowe własne nawrócenia, istotne dla jego rozwoju duchowego. Na każdym z tych trzech etapów jego życia duchowego dokonywała się walka ze swoimi słabościami, grzechami i z atakami złego ducha. Pierwsze jego zmaganie dokonywało się pod wpływem łaski wiary i nazywane zostało nawróceniem moralnym przez znawców jego duchowości, w czasie którego polem walki między Bogiem a szatanem była jego dusza. Bóg pozwala na to, pisał ojciec Pio, by szpiedzy, którymi są grzechy lekkie i niedoskonałości, biegały to tu i tam po jego królestwie. To jednak prowadzi mnie do poznania prawdy, że bez Boga stalibyśmy się łupem naszych nieprzyjaciół. Gdyby Bóg nie był naszym pancerzem i tarczą, to niechybnie zostalibyśmy przeszyci strzałami rozmaitych grzechów. Drugie zmaganie ojca Pio dotyczy jego życia ascetycznego, w którym to decydował się na całkowite zawierzenie się Bogu, definitywne odrzucenie przywiązania do swoich grzechów i wad. Bóg, aby nas pociągnąć do siebie, mówił ojciec Pio, obdarza nas bardzo wieloma łaskami i wówczas myślimy, że już palcem dotykamy nieba. Nie wiemy, że do wzrostu potrzebujemy suchego chleba, krzyży, poniżenia, prób i doświadczeń i przeciwności. Jezus dopuszcza duchową walkę jako oczyszczenie, a nie jako karę. Aby osiągnąć ostateczny cel, trzeba iść za naszym Bożym przewodnikiem, a On nie inną drogą chce prowadzić duszę wybraną, jak tylko tą, którą sam przemierzył krzyżową drogą wyrzeczenia. Jego współbracia zakonni odnaleźli w pokoju ojca Pio w San Giovanni Rotondo taki oto szkic jego postanowień ascetycznych z 1910 roku. Nie mniej niż 4 godziny medytacji, a te zwyczajnie o życiu naszego Pana, narodzeniu, męce i śmierci, nowenny do Matki Bożej z Pompei, do świętego Józefa, do świętego Michała Archanioła, do świętego Antoniego, do świętego Franciszka, do Najświętszego Serca Pana Jezusa, do świętej Rity i do świętej Teresy od Jezusa. Codziennie nie mniej niż 5 różańców i to w całości.
Trzecie zaś zmaganie nazywano mistycznym prowadziło go do zjednoczenia z Jezusem ukrzyżowanym. Przemiana mistyczna doprowadziła stygmatyka do intensywnego oczyszczania jego z władz zmysłowych i duchowych, a w konsekwencji do pełnego zjednoczenia się z Trójjedynym Bogiem. Pan Bóg chce poślubić duszę w wierze, pisał ojciec Pio. Dusza, aby wznieść się do Bożej kontemplacji, powinna być oczyszczona nie tylko ze wszystkich obecnych niedoskonałości, lecz również z niedoskonałości nabytych wcześniej, jakimi są przywiązania uczuciowe, niedoskonałe przyzwyczajenia. Bóg przenika całą duszę najświętszym światłem, rani ją w najskrytszych głębinach i całkowicie odnawia. Święty Ojciec Pio zmagał się także z trudnymi początkami. Zanim Ojciec Pio rozpoczął duchowe zmagania ze sobą samym, grzechami czy złym duchem, doświadczył dwóch mistycznych wizji. Pierwsza z ekstaz nastąpiła już w jego dzieciństwie. Ekstazy u Ojca Pio, napisał ojciec Benedykt San Marco in Lamis, jeden z jego kierowników duchowych, zaczęły się w 5. czy 6. roku życia, kiedy pojawiła się myśl o definitywnym poświęceniu się Panu Bogu i trwały nieprzerwanie. W wieku 5 lat zaczęły się też nękania szatańskie. Początkowo od 1893 roku aż do 1915 ojciec Pio milczał o nadprzyrodzonych wizjach, ponieważ sądził, że są to rzeczy zwyczajne i zdarzają się wszystkim ludziom wierzącym w Boga. W nadprzyrodzonych jego widzeniach pojawiał się Chrystus, Matka Boża, aniołowie i święci, ale również zły duch. Moja matka gasiła światło i wiele potworów kładło się koło mnie, wspominał ojciec Pio, a ja płakałem. Ona zapalała na nowo światło, a ja milkłem, bo potwory znikały. Znów gasiła lampkę i znów zaczynałem płakać z powodu nadejścia potworów. Z notatek ojca Pio, przygotowanych na polecenie i dla jego osobistych kierowników duchowych wynika, że często zmagał się w walce duchowej, a niekiedy i fizycznej ze złym duchem. Druga kluczowa jego wizja miała miejsce tuż przed wstąpieniem do zakonu 6 stycznia 1903 roku. Tak to później opisał. Kiedy pewnego dnia rozmyślałem nad swoim powołaniem zakonnym i nad tym, jak pożegnać się ze światem i poświęcić się całkowicie Bogu w świętych murach klasztoru, nagle zostałem oderwany od zmysłów i mogłem patrzeć okiem rozumu na przedmioty inne od tych, które widzi się oczyma ciała. Zobaczyłem się u boku majestatycznego mężczyzny, rzadkiej urody, jaśniejącego jak słońce. Wziął mnie za rękę, mówiąc: chodź do mnie, bo przystoi ci walczyć jak waleczny wojownik.
I zaprowadził mnie na przestronne pole, gdzie było mnóstwo ludzi podzielonych na dwie grupy. Z jednej strony zobaczyłem mężczyzn o bardzo pięknych twarzach, obleczonych w jasne i śnieżno-białe szaty. Po drugiej zaś stronie ujrzałem grupę mężczyzn o przerażającym wyglądzie, ubranych w czarne szaty, niczym mroczne cienie. Między tymi dwiema grupami była pusta przestrzeń, a ja zostałem postawiony pośrodku przez mojego duchowego przewodnika. Wtedy powiedziano mi, podejmiesz walkę z tymi mężami o ponurych i przerażających czarnych twarzach. Tak ojciec Pio poznał misję, którą powierzył mu w duchowej wizji sam Jezus Chrystus. Został wybrany do walki ze złym duchem o ludzkie dusze, o zbawienie tych dusz. W życiu ojca Pio długo trwała noc walki i ciemności. Ujawniło się w niej cała gama jego duchowych oczyszczeń, cierpień, zmagań i walk. Te trudne doświadczenia w życiu stygmatyka miały charakter działań boskich, także demonicznych w niektórych momentach, kiedy był kuszony, moralnych, psychologicznych. Mój Boże, pisał do ojca Benedetta, kierownika duchowego, dlaczego uderzasz i dręczysz, ponownie zadajesz ciosy i wstrząsasz z tak gwałtownością tą okrytą chmurami, tak wyniszczoną duszę. Noc ducha to dla ojca Pio czas śmiertelnego pojedynku między duszą a jej zaciekłymi nieprzyjacielami, złymi duchami, w której następowała ciągła walka bez wytchnienia i oszczędzania ciosów. Były to diabelskie ataki udręki. Zły duch wzbudzał w jego duszy stan zniechęcenia i nieufności wobec Bożego miłosierdzia. Coraz liczniejsze ataki szatana stawały się zajadlejsze. Kolejną noc spędziłem w bardzo złym samopoczuciu, napisał ojciec Pio. Ów kozak od godziny 22, gdy położyłem się do łóżka, nic innego nie robił, tylko ciągle mnie atakował. Trwało to aż do 5 rano. Rozmaite były diabelskie pokusy, jakie jawiły się przed moim umysłem. Rozpaczliwe myśli, nieufność do Boga, chwała niech będzie Jezusowi, gdyż obroniłem się, powtarzając Jezusowi, Twoje rany, moje zasługi. Sądziłem, że to już była ostatnia noc mojego życia, a gdybym tak nie umarł, to myślałem, że stracę rozum. O 5 rano, kiedy ten kozak odszedł sobie, całą moją osobę ogarnęło takie zimno, że trzęsłem się cały od głowy po stopy, niczym trzcina wystawiona na bardzo gwałtowny wiatr. Trwało to parę godzin. Z ust wypływała mi krew, pisał ojciec Pio.
Są takie momenty, pisał z kolei w liście do ojca Agostino, kierownika duchowego 20 kwietnia 1914 roku, w których na niebie mojej duszy gromadzą się tak ciemne i mroczne chmury, że nie pozwalają zobaczyć nawet słabego promyka światła. Jest to głęboką noc dla biednej duszy. Całe piekło przelewa się na nią ze swymi ponurymi rykami, z wszelkim złem minionego życia, a najbardziej przerażające jest to, że sama dusza w swej fantazji wyobraźni zdaje się skłonna spiskować przeciwko samej sobie. Rozdarcie, jakiego doznaje biedna dusza, jest tak wielkie, że nie potrafiłbym odróżnić go od okrutnych mąk, jakim doznają potępieńcy w piekle. Święty Ojciec Pio zmagał się także o zbawienie innych. Ojciec Pio walczył nie tylko o osobistą przynależność do Jezusa, ale i o zbawienie innych ludzi. Jako kapłan i spowiednik bardzo często nie miał wolnego czasu, gdyż starannie i często poświęcał się posłudze sakramentalnej. 3 czerwca 1919 roku zanotował: Nie mam już jednej minuty wolnej, cały czas poświęcam wyzwalaniu braci z więzów szatana, aby pozyskać ich dla Boga. Chcesz wiedzieć, dlaczego wczoraj zły duch solidnie mnie zbił? Zapytał pewnego razu przełożonego klasztoru. Bo jako ojciec duchowny broniłem jednego z naszych seminarzystów. Chłopak ten był ofiarą silnej pokusy przeciwko czystości i kiedy wzywał Matkę Bożą, duchowo przyzywał i mojej pomocy. Natychmiast ruszyłem mu na ratunek i podtrzymywani koroną Matki Bożej odnieśliśmy zwycięstwo. Pokusa ustała i chłopiec mógł spokojnie zasnąć, podczas gdy ojciec Pio w nocy stoczył za niego zaciętą walkę ze złym duchem. Zły duch starał się ojca Pio doprowadzić do grzechu i odstąpienia od misji ratowania dusz ludzkich. Atakował go zwłaszcza w trakcie modlitwy, ćwiczeń duchowych, w dniach choroby i kryzysów. Przedstawiał przed oczy bolesny obraz życia i podsuwał myśli o rozpaczy. W liście do ojca Benedetto zanotował 17 sierpnia 1910 roku: Zły duch nie może się uspokoić, usiłując pozbawić mnie pokoju duszy i umniejszyć we mnie tę silną ufność, jaką pokładam w Bożym miłosierdziu. A próbuje to osiągnąć głównie przez ciągłe pokusy przeciwko świętej czystości, które wzbudza w mojej wyobraźni i to nawet czasami, kiedy zwyczajnie patrzę na rzeczy, nie mówiąc święte, ale przynajmniej obojętne.
Święty Ojciec Pio staczał walkę, zmagania, także duchowe i fizyczne, ze złym duchem. Ataki złego ducha cechowały się gwałtownością, jak notował ojciec Pio, dłuższym czasem trwania i nagłym pojawianiem się bez żadnej przyczyny. Była już późna noc, pisał ojciec Pio do ojca Benedetta, kierownika duchowego między grudniem 1912 roku a styczniem 1913 roku. Zaczął swój atak zły duch od szatańskiego hałasu i choć na początku niczego nie widziałem, zrozumiałem jednak, kto wywołał ten tak dziwny jazgot. Choć mnie to przeraziło, byłem przygotowany do walki i z pogardliwym uśmiechem na ustach dałem złym duchom odpór. Potem ukazali mi się w najbardziej obrzydliwych kształtach, a chcąc mnie przechytrzyć, zaczęli do mnie się zbliżać w żółtych rękawiczkach, ale dzięki łasce z nieba zjadłem ich głośność i potraktowałem tak, jak na to zasługują. Tak więc, gdy zobaczyli, że z dymem poszły ich wysiłki, rzucili się na mnie, powalili na ziemię, bili bardzo mocno, rzucając poduszkami, książkami i krzesłami, wydając jednocześnie rozpaczliwe ryki, wykrzykując najbardziej nieprzyzwoite słowa. Na innym miejscu wspomina ojciec Pio: upłynęły już 22 dni, jak Jezus pozwolił złym duchom okrutnie mnie policzkować i wylać ich gniew na mnie. Moje ciało jest całe posiniaczone od bardzo wielu uderzeń. Szatan nadto utrudniał ojcu Pio kontakt z jego kierownikiem duchowym. Zły duch uniemożliwia mi pisanie do ciebie, pisał ojciec Pio w liście do ojca Agostino, gdyż kiedy tylko noszę się z takim zamiarem, jestem atakowany przez niego potężnymi bólami głowy, tak iż mam wrażenie, że ona zaraz pęknie. Do tego dochodzi ostry ból w prawej ręce, który sprawia, że nie jestem w stanie utrzymać pióra w dłoni. Diabeł nie chce już mnie wcale opuścić i nieustannie fizycznie mnie bije. Stara się mi zatruć życie swoimi piekielnymi zasadzkami. Podszeptuje mi, abym przestał ci opowiadać, co dzieje się między mną a nim. Zeszłej nocy stanął przede mną nawet pod postacią jednego z naszych zakonników i przekazał mi bardzo surowy nakaz ojca prowincjała, abym już więcej do ciebie nie pisał, ponieważ jest to wbrew ubóstwu i stanowi poważną przeszkodę na drodze do doskonałości. Ostatnio, kiedy otrzymałem twój list, owi kozacy powiedzieli mi, zanim go otwarłem, abym go podarł i wrzucił do ognia. Odpowiedziałem im, że nic mnie nie skłoni do zmiany mojego zamiaru. Rzucili się na mnie niczym sfora wygłodniałych tygrysów, przeklinając i grożąc mi, że przyjdzie mi za to zapłacić.
Ojcze mój, oni dotrzymali słowa. Od tamtego dnia biją mnie codziennie, ale nie lękam się. Niech wszelkie trudności, które mamy, na wzór świętego Ojca Pio będą rozwiązywane właśnie w duchu modlitwy, zaufaniu Panu Bogu i Kościołowi. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.